Serdecznie pozdrawiam, witam. Bardzo się cieszę, jak zawsze, z tego spotkania. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój wam wszystkim. Dzisiejsze nasze spotkanie ma troszeczkę inny charakter, ponieważ będę mówił trochę mniej o samej wspólnocie świętego Jakuba dwunastu kroków dla chrześcijan, ale będę mówił o, o pewnym wydarzeniu, o wydarzeniu, które już niebawem będzie naszym wspólnym udziałem. Bowiem będę chciał was zaprosić na, na takie dni skupienia, które odbędą się w Łomży. To będą takie jubileuszowe, bo już dziesiąte. I są to spotkania formacyjne wspólnoty świętego Jakuba, czyli formacyjne to znaczy, że zapraszamy na nie wszystkich braci i siostry ze wspólnoty po to, abyśmy mogli nie tylko się spotkać tam w, w ramach jakiejś takiej integracji czy, czy też wymiany swoich doświadczeń, ale żebyśmy mogli też spróbować się formować, to znaczy wzrastać we wspólnocie świętego Jakuba, tak aby mieć tą moc przekazu tego, czym ta wspólnota jest. Ale obiecałem, że będzie mniej o, o wspólnocie dzisiaj, wrócimy do tego w następnych naszych spotkaniach, natomiast dzisiaj bym chciał się skupić na tym spotkaniu w Łomży, które się rozpoczyna dwudziestego dziewiątego lutego, w czwartek kończy się trzeciego marca w niedzielę. Takie jest nasze założenie, żeby dwa razy w roku się spotkać. To spotkanie, temu spotkaniu towarzyszyć będzie cyfra dwanaście. To jest hmm, już ostatnia z tych cyfr, które proponowaliśmy na kolejnych dniach skupienia i nad którymi się pochylaliśmy. dwanaście, nie wiem, co wam się kojarzy z tą, z tą cyfrą, na pewno wiele ma znaczeń, to, to trochę o tym powiem. W, w tym naszym życiu ta dwunastka jest taką często pojawiającą się cyfrą. Nie wiem, czy też zastanawialiście się kiedyś, skąd się wzięło i dlaczego jest na przykład dwanaście miesięcy w ciągu roku. Nie? To jest taka ciekawa też koncepcja. No, mamy też odniesienie do tych dwunastu kroków, które są tym programem wyznaczonym w naszej wspólnocie jako programem zdrowienia, wychodzenia ze zniewoleń i wzrastania. Sugerujemy, że, że warto do tego programu sięgać. No, nie inaczej też zaczyna się list świętego Jakuba, który otwiera ten list, który jest też podstawą, ale i też daje nazwę naszej wspólnocie, w którym Jakub go tak zaczyna. Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa, śle pozdrowienia dwunastu pokoleniom w rozproszeniu. No to jeszcze wrócę do tego, żebyśmy mogli sięgnąć troszeczkę do znaczenia tych, tych liczb, tej cyfry dwanaście. W samym Biblii, w samym Piśmie Świętym jest wiele odniesień. No to co, co tutaj te dwanaście pokoleń, no to jest bezpośrednio odniesienie do dwunastu synów Jakuba, którzy wzięli w posiadanie ziemię obiecaną, czyli ta obietnica Boga, która się zrealizowała. I to jest jakby obraz tych dwunastu pokoleń. Mamy też dwanaście, dwanaście chlebów pokładnych na stole przed zasłoną Arki Przymierza. Jest to też taki obraz tych, tych dwunastu bochenków ofiarnych składanych na, na ołtarzu. Jest dwanaście koszy z ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych. To jest z kolei już odniesienie do tej, do tej Ewangelii, którą wiecie, kiedy Chrystus nakarmił pięcioma chlebami i dwoma rybami kilka tysięcy tych, którzy go słuchali. Jest dwunastu apostołów, tego, tych posłańców Nowego Przymierza, czyli kolejny raz ta liczba dwanaście nam się tutaj pojawia. Jest też ten wieniec gwiazd dwunastu, który jest na głowie niewiasty. To, to w tym rozdziale w dwunastym Apokalipsy bardzo pięknie święty Jana opisuje ten właśnie tą niewiastę obleczoną w słońce i, i właśnie z tym i, i te dwanaście gwiazd. Co byśmy tu jeszcze mogli powiedzieć? Jest pieczętowanie dwunastu tysięcy sprawiedliwych. Ten iloczyn liczby dwanaście razy dwanaście razy chyba tysiąc daje liczbę sto czterdzieści cztery tysiące. To też w Apokalipsie świętego Jana jest tych opieczętowanych. Jest dwanaście bram, dwunastu aniołów do pilnowania oraz imiona dwunastu pokoleń wypisanych na bramach Nowego Miasta Jeruzalem w niebie. To też jest Apokalipsa. Mury tego nowego Jeruzalem na dwunastu fundamentach z wypisanymi imionami dwunastu apostołów. I to tu jakby się kręcimy już wokół tego, tego znaczenia tych wszystkich, tych wszystkich takich no, liczb, tych znaczeń tej, tej, tej cyfry, która gdzieś ona się pojawia i, i jest takim wyrazem naszego też postrzegania tego świata i, i rzeczywistości. Na pewno też liczba dwanaście należy do liczb porządkujących, ale sugerujący porządek Boży, doskonały i obejmujący wszystkich. To tak na początku tego wstępu, ale też zachęcam Was do tego, abyście jeszcze szukali inspiracji, jakby odkrywania zarówno w Piśmie Świętym, ale i też w jakichś takich znaczeniach potocznych czy dnia codziennego tej cyfry dwanaście i związanych z tym skojarzeń czy interpretacji. Dla mnie jeszcze też takim ważnym elementem tych dwunastki, tego cyfry dwanaście jest też ten, ten wyraz dwunastu schodów, które prowadzą do domu doktora Boba. I to jest takie, powiedziałbym, bardzo przekonujące do tego, że pod całym tym projektem programu dwunastu kroków podpisał się Bóg, że Bóg interweniował właśnie w też w ten sposób, pokazując, że to dzieło, ten program dwunastu kroków nie jest to ludzki wymysł, choć na to dowodów jest jeszcze wiele innych, ale te dwanaście kroków do, do, do domu doktora Boba jest taką też, takim też obrazem tego, że to dwanaście nie jest bez znaczenia. No i ten dwunasty krok, który jest tą koroną, zwieńczeniem tego naszego programu i myślę, że on daje wyraz w naszej służbie, że ten krok daje wyraz w naszej postawie, już takiej nie tylko teoretycznej, że poprzez ten dwunasty krok jesteśmy gotowi, uzbrojeni czy wyposażeni w łaskę, w Ducha Świętego iść i głosić całemu światu tą dobrą nowinę. Głosić całemu światu, że Bóg jest miłością. Głosić całemu światu, że kocha każdego z nas, że oddał życie za mnie, za ciebie, abyśmy mogli być ludźmi szczęśliwymi, abyśmy mogli być ludźmi spełnionymi, abyśmy mogli być ludźmi wolnymi. To, to będzie tematem naszego tego spotkania w Łomży i myślę, że warto się tam spotkać. Czy tak będziemy mówić o tej cyfrze dwunastce jak tutaj? Nie, nie wiem, dlatego że to, co powiedziałem was tutaj teraz na ten początek, na to spotkanie nasze tutaj, to tylko po to, abyś was w jakimś stopniu zainspirował. Oczywiście spotykamy się tam pierwszy raz, więc jest to dla nas teren zupełnie nieznany. Tam są dwie wspólnoty świętego Jakuba, które już kilka lat no, są tym miejscem dla tych wszystkich poszukujących tego swojego portu, spokoju, jakiegoś też miejsca dobrego, w którym będą się czuli dobrze, w którym mogą się rozwijać i, i które też może dać im tą moc do, do tego, aby być tym światłem dla świata, być tą solą dla, dla, dla ludzi, którzy gdzieś szukają pomocy i, i tej żywej relacji z Bogiem. I oczywiście na to spotkanie przyjedźcie, weźcie ze sobą Pismo Święte, zawsze o tym mówimy, że łatwiej nam wtedy jest ze sobą dialogować. Tą Biblią, którą sugerujemy, aby była w waszym wyposażeniu i też ciągle pod ręką, żeby to była ta Biblia Jerozolimska, która no, z natury swej i też tego, jak jest ułożona, daje tą możliwość wędrowania poprzez to, to Słowo Boże. Są komentarze, są pełne e, jakieś takie marginalia, które no, pozwolą nam wgłębiać się w to Słowo Boga na różne poziomy coraz głębiej i, i szukać odpowiedzi na te nurtujące nas pytania. Ale co szczególnie, do czego Was chcę zachęcić i zaprosić, to książka, która można by rzec powinna być taką lekturą obowiązkową przed przyjechaniem na te rekolekcje, ale i też abyście ją zabrali ze sobą, czy wyposażyli się w nią. Dlaczego ta opowieść pielgrzyma ma być tym, tym takim elementem tego? No to nie chcę Wam teraz mówić o tym, dlatego że dowiecie się na pewno o tym na naszym spotkaniu w Łomży, ale tak jak powiedziałem, dobrze by było, żeby przed przyjazdem sięgnąć do niej albo też zabrać ją ze sobą, kiedy już tam się spotkamy. Na pewno już więcej będziecie wiedzieć, bo do tego czasu pewne sprawy będą jakby zostaną ujawnione w odniesieniu do, do tej pewnej koncepcji, którą chcemy Wam zaproponować i do której chcemy Was zaprosić w czasie tych, tego spotkania w Łomży. Myślę, że dwudziestego pierwszego stycznia dostaniecie już pewną informację. Słuchajcie, co powie Franciszek, papież, co się będzie działo w Watykanie w tą niedzielę dwudziestego pierwszego stycznia. I wtedy być może łatwiej Wam będzie zrozumieć, dlaczego ta książka będzie tak ważnym elementem tego naszego spotkania. Już w opisie postu znajdzie się informacja, gdzie macie się logować, gdzie macie rezerwacje swoje robić, w jaki sposób tą rezerwację wykonać najprościej, czyli tak jak zawsze to robimy, będzie uruchomione to subkonto, na które będziecie mogli wpłacać pieniądze w kwocie osiemdziesięciu złotych i to będzie równoznaczne z zarejestrowaniem się i z zarezerwowaniem sobie noclegu właśnie w tym miejscu, w seminarium duchownym w Łomży, gdzie będziemy gościli tam u, przez rektora tego seminarium i, i tam będzie to miejsce, <clears throat> ta baza <laughs> nasza <laughs> główna. A co resztę, to oczywiście jak zawsze będziemy ten program Wam ujawniali na, już na miejscu, sukcesywnie, moment po momencie, dlatego też chcemy, żebyście byli w tym napięciu i też czekali z niecierpliwieniem na to, co, co tam się będzie działo. Zatem wszystkiego dobrego życzę Wam już dzisiaj. Proszę o to błogosławieństwo Boże dla każdego z nas i, i też niech Bóg nas strzeże i, i prowadzi. Prowadzi tą pewną ręką do życia wiecznego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjeżdżajcie, czekamy na Was w Łomży, czwartek, dwudziestego dziewiątego lutego. Zatem dwanaście. I my. Pozdrawiam.